Może Cię to zdziwi, ale wymiana baterii w tym samochodzie trwa zaledwie 3,5 minuty. I nie jest to żart. Dla wielu może wydać się to pomysłem z innej epoki, wręcz utopijnym. NIO powstało jednak po to, by pokazać, że elektryczny samochód może działać jak klasyczny pojazd spalinowy. Podjeżdżasz na stację PowerSwap, wymieniasz baterię i jedziesz dalej, bez konieczności oczekiwania na ładowanie. W praktyce ten program wymiany baterii nie przyjął się jednak na szeroką skalę. Do tej pory powstało zaledwie 60 takich stacji, a firma skoncentrowała się na współpracy z największym producentem baterii na świecie, dążąc do szybszego ładowania i skrócenia czasu postoju. Mówimy tu o koncernie NIO, który w 2026 roku planuje oficjalnie wejść na polski rynek, a także o ich kompaktowym SUV-ie EL6, mniejszym bracie modeli EL8 i ES8. Wnętrze wyraźnie pokazuje, że mamy do czynienia z autem klasy premium. Skórzane fotele regulowane elektrycznie w 6 kierunkach, wyposażone w masaż o 3 stopniach intensywności. Fotel pasażera z przodu jest rozkładany i wyposażony w podnóżek, który można ustawić pod kątem nawet do 160 stopni, co z pewnością umili długie podróże. A także wentylację i podgrzewanie dostępne w standardzie. Na pokładzie znajdziemy inteligentnego asystenta NOMI, opartego na sztucznej inteligencji, który steruje klimatyzacją, szybami, szyberdachem, masażem foteli oraz multimediami. Wykonuje polecenia za pomocą prostych komend głosowych.
Hei, Nomi.
Hei.
Åpne vinduet.
Ok.
Sprawdza pogodę, a nawet opowie dowcip, jeśli o to poprosisz.
Tell me some joke.
Haha, ok da. Hvorfor gikk grisen i gjørma? Fordi den ville ha en skitten gris.
Choć nie zawsze ze spontanicznym humorem. Duży, dzielony panoramiczny dach wyposażony w przesłonę, która latem chroni wnętrze przed nadmiernym nagrzewaniem się. Tylna kanapa jest dzielona, wyposażona w podłokietnik i regulację oparcia, a także system montażu fotelików ISOFIX. NIO oferuje dwie wersje baterii, 75 i 100 kW. Zasięg na jednym ładowaniu może sięgać do około 610 km według normy CLTC. Co ciekawe, w Norwegii NIO oferuje zakup auta bez baterii w modelu tzw. Battery as a Service. Cena auta w takiej opcji jest dużo niższa i wynosi około 149 tysięcy złotych, a baterię otrzymasz w leasingu z miesięczną opłatą. W ramach tej opłaty producent oferuje dwie bezpłatne wymiany baterii w miesiącu oraz darmowe ładowanie na stacjach NIO PowerSwap w całej Europie. Samochód ma dość spore wymiary i w rzeczywistości sprawia wrażenie dużego SUV-a, około 4,8 metra długości, prawie 2 metry szerokości i 1,7 metra wysokości. Pojemność bagażnika to około 430 litrów, co jest normą w tej klasie. Wyposażony jest w ciche domykanie drzwi, tryb jazdy Eco, Normal i Sport, pozwalający dopasować styl jazdy od oszczędnego do dynamicznego. Auto waży około 2 ton i rozpędza się do 100 km na godzinę w 5,6 sekundy, co jest solidnym wynikiem w tej klasie. To, co warto wyróżnić, to zaawansowany head-up display o maksymalnej przekątnej 9,6 cala. Wyświetlacz automatycznie dostosowuje jasność do warunków oświetleniowych, posiada ręczną regulację ostrości obrazu, a także bardzo szeroką gamę barw, bo aż do 260 tysięcy kolorów, co jest rzadko spotykane w autach tej klasy. Model zdobył maksymalną ocenę 5 gwiazdek w testach Euro NCAP w 2024 roku, co potwierdza wysoki standard bezpieczeństwa pasażerów i pieszych. Z ciekawostek NIO stara się budować swój branding wykraczający poza motoryzację, współpracując z designerami z całego świata, tworząc artykuły i akcesoria codziennego użytku, co jest elementem szerszej strategii rozwoju marki. I choć pomysł wymiany baterii nie do końca się sprawdził, to marka dynamicznie się rozwija i wyznacza nowe standardy elektromobilności. Przykładem jest zawieszenie modelu ET9 i technologia Skyride, elektrohydrauliczny system reagujący na nierówności nawet do 1000 razy na sekundę, zapewniający płynną i komfortową jazdę. To propozycja na rynku elektrycznych SUV-ów łącząca nowoczesne technologie i luksus z praktycznym podejściem. Jeśli chcesz być na bieżąco z takimi trendami elektromobilności, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co sądzisz o wymianie baterii, czy widzisz w nich przyszłość. Do zobaczenia w kolejnym materiale.